Siemanko! Witam Was w piątym odcinku z serii FIFA 22 Ultimate Team. Tak, no, mój skład zmienił się, bo Al-Shaarawy weszedł, który dał zgranie, wrócił Felipe Anderson, jeszcze tutaj Gomez przyszedł do składu. I tak właśnie zdobyliśmy 96 oceny. Jakby ktoś nie widział poprzednich odcinków, to polecam zobaczyć, bo mieliśmy 95 oceny, a teraz 96. I mamy więcej zgrania, bo 93. I będziemy oczywiście próbować robić z 100 zgrania. To jest nasz cel oczywiście, ale no dzisiaj oczywiście paczka 10 razy 85 plus, tak jak zapowiadałem. A więc lecimy, no. Nkunku w ogóle usiadł na ławkę, tak samo jak Maddison, ale Maddisonem mi się dobrze grało. Rozegrałem dwa mecze, jedna asysta i cztery gole, więc naprawdę spoko wynik. I oczywiście w tym SBC przepalimy te dwa duplikaty, które trafiliśmy w poprzedniej paczce 10 razy 85 plus. No, a więc lecimy do tej paczki. Dzisiaj będzie taki szybki odcinek. Po prostu za dużo czasu nie mam. Nie no, może bym miał, ale no. Dzisiaj taki szybki odcinek. A więc no, wszystko przygotowane oczywiście jak zawsze. I oczywiście przepalamy. Tak jest. Przepalamy. Szybciutko pyk. I mamy tą paczuszkę. Teraz odbierzemy te duplikaty i wszystko będzie. I będziemy otwierać po prostu, no. A więc tak, pyk, pyk i Maddison i Depay do klubu. No, a więc lecimy z kolejną paczką. Już z piątą paczką 10 razy 85 plus. No, a więc otwieramy. Pewnie będzie to pierwszy. Na pewno. Tak jest. Luka Modric. Początek? Dobry. Nawet bardzo. I w środku mamy jeszcze. Tu już tak gorzej, ale no. Zaha jest. Jest Thiago. Jedyny plus, że nie ma żadnych duplikatów. Modric jest spoko, bo możemy z nim coś wykminić i wrzucić jeszcze do podstawowego składu Marcelo, zmiennokształtnego, którego trafiliśmy z tamtej paczki 10 razy 85 plus. No, znowu Felipe wrócił, Thiago też wrócił, no. Taka paczka szczerze średnia, ale no może być. Może być jak najbardziej. A więc Jak tam ze składem? Chyba tu nie zmieszczę już Modricia, niestety nie zmieszczę. Chyba że naprawdę taka przemianka była składu, że nie mam pytań, ale no nie wiem, szczerze nie wiem. I teraz, widzowie, nie wiem, bo mamy dużo kart. Tutaj, tutaj, tutaj. No sporo mamy kart. Tak, no może nie za dużo, aż tak dużo, ale mamy sporo. Myślałem, jak robić jakiegoś może zawodnika, nie wiem, Futties, no ale zdecydowałem, że po prostu za mało mam kart, żeby robić jakieś SBC u zawodnika. No, więc na razie tak, no patrzę, bo wszędzie by zepsuło mi zgranie. A więc no nie mam jak tego zrobić. No tak, nie mam jak tego zrobić. Żeby Modricia, ale możemy go testować z ławki. Tak, nie mam jak tego zrobić. No więc no niestety, ale tutaj mam takie dwóch piłkarzy z Realu, dobrych. Oczywiście tak. Tak, no. A więc spoko. Skład Barcelony się nie zmienił, jak widzicie. I teraz, widzowie, czy zrobić jakiś SBC? Nie wiem, pomyślę, zobaczę, jakie są SBC i zaraz się widzimy. Zdecyduję, czy coś zrobimy, czy to będzie koniec odcinka może. Chociaż w sumie to za krótkie, no ale zobaczymy. Uuu, widzowie, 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 znalazłem kolejną paczkę 10 razy 85 plus. Wiecie, co to oznacza? Dwie paczki 10 razy 85 plus w jednym odcinku. <laughs> Ojej, to jest potężne, serio. Mam nadzieję, że za to zostawicie lajka i suba. Jeżeli macie suba, to wielkie dzięki. Jak macie już lajka, to też wielkie dzięki. A więc no, naprawdę, ja myślałem, że no, czyli to już będzie szósta paczka. No, a więc lecę ją robić. Dobra, widzowie, więc mamy ukończony to SBC, a więc wysyłamy. Niby Ter Stegen przydałby się do składu Barcelony i w sumie może wykminimy, żeby go nie przepalić, bo no, coś próbuję wykminić. No widzowie, jednak nic nie uda mi się wykminić, a więc no po prostu przepalmy już tego Ter Stegena i mamy paczkę kolejną, szóstą, a w tym odcinku drugą. No a więc naprawdę spoko.
W ogóle dzisiaj o 19. No, jest 19. Ten odcinek będzie w czwartek, a ja to nagrywam w środę w razie gdyby. <laughs> Jakby ktoś się pytał, jest właśnie 19:27 w tym momencie. Ale teraz otwieramy paczuszkę i uwaga, co w niej będzie? Czary mary. To ty. O nie. Nie, proszę. Dlaczego nie Ronaldo? I duplikat Ruben Diasza. <gasps> Robert! Mamy Roberta! Let's go! No i teraz nie mamy jak go połączyć. O nie, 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 nie. Nie, proszę, nie. Ja cię chwycę. Nie mogę po prostu. Myślę, że to, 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 to. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie wiem, co zrobić z Ruben Diaszem. A tak liczyłem na Ronaldo. Serio. Ruben Dias. Szczerze, to by się bardzo przydało zacząć jakiegoś zawodnika. No nie wiem jakiego właśnie. Niby w sumie, nie no nie, mógłbym w sumie zrobić Desaiego, ale no w sumie po co mi on? Chyba że jakąś lepszą kartę. Nie wiem. Może jakąś ikonę? Garrincha by się przydał chyba. Ale no tam wymagania są już naprawdę trudniejsze. No widzowie, Ruben Dias, ja już liczyłem na Ronaldo Toty. I gdyby w paczce był Lewandowski Tots i Ronaldo Toty, to bardzo dobra. No ten Rivaldo, no. No niby mogę go robić, ale no byłby do składu Barcelony. Niby. <laughs> I no tak, przecież, no tak, przecież lewy jest do składu Barcelony, kompletnie zapomniałem. Niby nie będzie dało zgrania, no ale w końcu on gra w Barcelonie, on jest ważnym zawodnikiem Barcy, a więc nawet jeżeli zepsuje zgranie, to co z tego, musi być w tym składzie. A więc no. Ferran Torres, nie wiem, na razie na ławce ma siedzieć. Serio, ten Ruben Dias, no po prostu. Trzeci to trafiony, ale dlaczego? Nie wiem, przydałoby się zrobić jeszcze coś potężnego.
Gdyby była dziś jeszcze jedna 10 razy 85 plus. Dobra, idę szukać. Może gdzieś przepalimy tego Ruben Diasa, zobaczymy. Idę szukać jakiejś SBC. No widzowie, trochę szukałem i szczerze decyduję się na Francuza TOT lub zmianę kształtu do wyboru. Miejmy nadzieję, że nie wiem, będzie tak, nie wiem, Ginola. <laughs> Gdyby był Ginola, to naprawdę. Czy to może być zmianę, czy to może być zmianę kształtny Ginola? Nie wiem. Nie wiem, szczerze. Tots, no to nie wiem. Karim Benzema może? Coś? Bo no Nkunku mamy już takich toców lepszych. No dobra, zróbmy to i może coś wpadnie. No widzowie, nie udało się. Znaczy próbowałem różne SBC robić, ale postanowiłem, że poczekamy do jutra. Jutro zrobimy paczkę 10 razy 85 plus i przepalimy tego. Co jest? Widzowie? Dlaczego? Gdzie jest mój drugi Ruben Dias? Co jest? Jaki lag? Ej, widzowie, co jest? Skasowało mi Ruben Diasa. What? Widzowie, jakim cudem? Nie, no nie mówcie. Serio? Jak? No, oszukali mnie, serio. Czekajcie. No przecież miałem go, nie? Widzowie. Jakim? Ja się pytam cudem. Możecie nawet potwierdzić, nie? Że miałem go. Nie wierzę, widzowie. Jak? Jak? No niemożliwe, serio? Czy ja właśnie straciłem Ruben Diasa, to ty? Nie, nie mów. Proszę, nie. No, niestety. Jezu, no, gra mnie oszukała. Że ja nie dostanę rekompensaty, to ja nie mogę, no. Co jest?
Aha, nieważne. No, co jest, no widzowie? No jest jeden Ruben Dias, ale gdzie jest duplikat? Mam to nawet nagrane, że go trafiłem. Nie wiem, widzowie, dobra, no. Niestety oszukali mnie, ale no niestety to koniec odcinka. Nara!